Nagrywam.
No, siema byczki, jedziemy sobie nie wiadomo dzisiaj gdzie. Ogólnie jest ograniczenie do siedemdziesięciu, jadę siedemdziesiąt trzy, więc jestem popierdzielony.
Ziu, polówka, kurde, o kurde, ale trzęsie mi się łapa.
Polówka jest strasznie szybka, on musi z osiemdziesiąt jechać. Straszny wariat, pirat drogowy, ja wam powiem. No ogólnie będziemy dzisiaj zajebistym traktorkiem jeździć sobie z rowerami do góry, jak nas puszczą, jak się nie spóźnimy.
Ursus trzysta sześćdziesiąt. O skurwy, motor, motor!
Dokładnie trzysta koni, trzysta koni, motor, daj miodu! No, ogólnie to może nie tyle koni co z Corsa ma ten traktor, ale myślę, że pod górę też pociągnie i będzie fajnie.
Pa, wiecie, y, Corsa po tym chip tuningu, y, obni obniżone sprężyny, podcięte y, Boschem u, u, u taty.
Lift tuningu, wszystkim, wszystkim, dokładnie. Pa, patrz jak się trzyma, patrz jak się trzyma, patrz jak się trzyma.
Patrzcie, kurde, chłopie.
Ej nie, bo prawie osiemdziesiąt jechałem, a siedemdziesiąt, o Boże święty, dobra, ej dobra, to się wytnie, to się wytnie.
Dobra, lipa. Dawaj tą polówkę, dawaj, dawaj! Dawaj polówę.
Ej nie, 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 nie!
Tak.
No, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. No, ja czekam aż polówkę pierdolniesz. No kurwa, zakręty, lipa.
Nie no, podwójna ciągła.
Tam jak widzicie, dwa sprzęty. Y, trochę wystają, ale jest git. Y, no właśnie.
Światło oczywiście nie zasłaniają, ale trochę wystają. Nawet nie czuję, kiedy rymuję.
No i jak widzicie, elo.
Za pięćset metrów skręć w prawo.
Y, jesteśmy już na miejscu, rowery ściągnięte. Patrz, jaki vloger ze mną. Rowery zapakowane i, i za chwilę będzie pierwszy wyjazd. Nie mamy pojęcia dokąd, nie mamy pojęcia na co, ale...
Fajny traktor.
Ale fajny traktor i fajne stojaki na rower.
Będzie zapierdalał.
Idę na GoPro, bo to będzie bardziej szalone niż zjazd.
Trzeba patrzeć na rowery, czy nie odpadną.
No, rowerki sobie tutaj są, elo. I jedziemy.
Ciekawe, czy tędy będzie wyjeżdżał, czy...
No, bez kitu. Szkoda, jak z przodu byśmy siedzieli, to by fajnie się nagrało. Wysiadeczka i idziemy po rowerki.
Hubert. Chałupy jeszcze chodzą. Dawaj, Hubert. No i w tym momencie zaczął się nasz pierwszy zjazd tego dnia. Ogólnie trasa jest dosyć długa, dosyć prosta i największym jej minusem <laughs> były małe kamienie, taki drobny żwirek wysypany na bandach, żeby nie było niby błota, który strasznie, strasznie pogarszał przyczepność na trasie i dlatego w pierwszym zjeździe jechałem bardzo zachowawczo, w drugim już było nieco szybciej, no ale i tak nie rozwijałem jakichś potężnych prędkości, bo jeszcze miałem duże ciśnienie w oponach i nie chciałem, żeby mnie po prostu wyślizgnęło, wyślizgało i żeby po prostu sobie skóry na łokciach, na kolanach nie porozwalać na tym właśnie oto żwirku.
Strasznie te bandy z kamieniami.
Ogólnie przyspieszyłem momenty nudniejsze, gdzie trzeba było trochę popedałować, zostawiłem raczej te takie, wiecie, zakrętasy, jakieś szybsze zjazdy i tak dalej, ale ogólnie trasa jest bardzo piękna, dosyć długa, spokojna, naprawdę po y, prawie ośmiominutowym zjeździe bodajże, albo dziewięciominutowym, nie jest się zbytnio zmęczonym.
Ale w
Y, nie to jak na przykład na takiej klaśnie, gdzie cię wytelepie, musisz zatrzymywać razy w, podczas zjazdu. Tutaj było naprawdę chillera, utopia, czysta przyjemność ze spokojnego jechania sobie takimi właśnie oto y, ścieżkami z bardzo ładnymi widokami. Także zapraszam Was do oglądnięcia tego zjazdu, a już za chwilę przejdziemy do zjazdu z drugą trasą, który był o wiele bardziej <laughs> ekstremalny, ciekawszy i bardziej był większym wyzwaniem po prostu, także lecimy. Jeszcze Wam tak troszkę przeszkodzę, jeżeli komuś się nudzi ten zjazd i czeka na trochę więcej akcji i ciekawszą trasę, no to zapraszam do przewinięcia do dziewiątej minuty, bo w dziewiątej, dziewiątej minucie, minucie kończy się ten zjazd i zaczyna dalsza część po prostu materiału.
Ale fajny flow trail. Po flow trailu, całkiem spoko, bandy szalone. I teraz będzie druga traska.
Jak piszesz Falkowa, to tylko nasze filmy wychodzą.
Szym, Hubert, szybka recenzja. Jak oceniasz trasę?
Chujowo, ale stabilnie.
No i właśnie znajdujemy się na y, rozpoczęciu drugiego szlaku. Y, ogólnie <laughs> no, mogliście tam y, usłyszeć nie do końca pochlebny komentarz Huberta na temat pierwszej trasy, no ale wynikało to przede wszystkim z tego, że po prostu taka trasa dla niego nie była zbyt dużym wyzwaniem. Mi się osobiście bardzo podobało, jemu później y, też jednak stwierdził, że była to całkiem y, niezła przyjemność sobie po takiej trasce spokojnie zjechać, poćwiczyć jakieś trudniejsze, bardziej techniczne, otwarte bandy. No ale nad tą trasą, którą właśnie teraz zjeżdżamy, zachwycaliśmy się zdecydowanie bardziej i to z wielu powodów. Niestety ja zapomniałem sobie wziąć okularów czy gogli. O, tutaj w ogóle mnie taki ziomeczek wyprzedza, no bo ja tutaj tam zalum, no po prostu lamusiłem, nie jechałem za szybko, bo pierwszy raz tam totalnie byłem, nie znałem zupełnie tego, jak się tam powinno jechać, no ale ogólnie też jakimś super riderem nie jestem. Yy, zapomniałem gogli, przez co spotkała mnie mm, niemiła niespodzianka, ale to zobaczycie już w dalszej części yy, zjazdu. Tutaj o, na przykład widzicie <laughs> jeden taki niebezpieczny moment, gdzie po śliskich kamieniach trzeba było właśnie zjechać z trasy, żeby tak fajnie się w taką dużą bandę wkleić. No ale jak widzicie, tutaj bandy już były zdecydowanie lepiej zrobione, trasa była ogólnie o wiele szybsza. Startowaliśmy z tego samego miejsca, a zjazd trwał około bodajże pięciu minut, czyli no prawie że dwa razy krócej niż zjazdem pierwszym. A ogólnie mm, zabawy było też co niemiara i zobaczcie sami, jak fajnie tutaj traska dosyć poprowadzona i, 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 i tyle. No, lecimy zjazdką. I pamiętajcie, uważajcie na latające owady, jeździcie w okularach, goglach czy czymkolwiek. W ostatnim zjeździe dopiero ubrałem chociażby byle jakie okulary przeciwsłoneczne i naprawdę o wiele lepiej mi się przez to jeździło.
Owad kurwa. Bez kitu. Owad na gałce ocznej mi się rozprysnął. Ej, nie wiedziałem, że to jest fizycznie możliwe, ale owad... Pierdzielamy pod górę, zjazd na trójce zaliczony, miałem robaka wokół, ale ogólnie było fajnie, więc jeszcze jeden zjazd. Zjeżdżamy teraz w sumie w czwórkę, w cztery osoby tylko, yy, bo już wykruszyli się niedzielni rajderzy i teraz będzie zadupcanie, także zapraszam, zapraszam, lecimy.
Napierdzielamy! Lecimy sto na godzinę pod górę, elo!
Dobra, no ogólnie to my się zwijamy, tam sobie właśnie ziomeczek, z którymi jeździliśmy, też zwija, rowerki zapakowane, zaliczyliśmy cztery zjazdy. Ogólnie było bardzo fajnie. Yy, no, trzy godziny jeździliśmy ponad, a i tak nie jesteśmy w miarę zmęczeni. Trasy są proste, można tam, nie wiem, bo kurczę, na pierwszym filmie, a na drugim filmiku jak zrobiłem takiego dropa z tego nagłego w dół zjazdu, to już niestety ja nie miałem kamerki, ale było w miejscu, było parę miejsc, gdzie można było oderwać koła.
Nie, spoko, u mnie też jest fajne.
Ogólnie spoko, spoko, szybko na pewno, dosyć bezpiecznie, tak dla każdego.
Nie jest jak, jak tego, jak Wallride'a strzeliłem, chłopie.
Ale czekamy, liczymy, że miejscówka będzie rozbudowywana, więc jakiś chopeczek.
Ja tu zostałem zatrudniony jako naczelny kopacz.
No.
Dostaję milion i mam trasy wybudować.
To już nawet nie macie co przyjeżdżać, bo wszystko będzie chujowe, także no.
No.
<laughs>
Chicken, chicken line kopeczki dwadzieścia metrów, zapraszam.
Dokładnie tak będzie. No i cóż, no to tyle chyba w tym materiale i widzimy się wkrótce, jak będą kolejne filmiki i Eluwina. No, tutaj się pakuje świr, paleta właśnie po jazdkach. Wrac-, wró-, wróciliśmy koło siedemnastej.
Tam jego o, rowerek sobie właśnie stoi, zamknął mnie tu nieładnie. Cóż no, było całkiem fajnie, spoko, że upał akurat, więc nie musieliśmy zapierdzielać sami pod górę, tylko nad powywozili i można było fajnie pozapierdzielać w dół, także spoko.
Fajnie było w moim bike parku, nie?
No fajny, fajny ten twój bike park, Hubert.
Dostałem tam robotę.
On będzie budował wszystko, także już nie ma
Dostaję pół miliona za zbudowanie dwóch tras. Chłopie, deal życia.
bez kitu.
Uciekam ze szkoły.
Dokładnie.
I od rodziców się wyprowadzam.
No i elo. Także dzięki za oglądanie i wkrótce widzimy się w kolejnych materiałach.